Jak pewnie wiecie, a jak nie wiecie, to oglądnijcie poprzedni film, w którym omawiam Uncharted. E, miałem z Uncharted jeden do trzy, czyli z kolekcją Nathana Drake'a. Miałem z nią kilka problemów i nie, uważ- nie uważałem tych gier za najlepsze gry na świecie, jakie powstały, za przygodę mojego życia, czy najlepsze, co spotkało P S cztery. E, tam wymieniłem, e, co mi się podobało, co mi się nie podobało. No i seria Uncharted, z tego co sobie przypominam, ma sześć części, z czego już cztery zrecenzowałem, a dzisiaj przyszedł czas na zrecenzowanie kolejnej, czyli czwartej części Uncharted Kres Złodzieja. Do Uncharted cztery podchodziłem z lekkim dystansem, no, no cały czas się będę odnosić, no ale no, pierwsza trylogia, e, pomijając oczywiście Złotą Otchłań, no podobała mi się, z jednej strony mi się bardzo podobała, bo łaknąłem takich action adventure gier, czyli Indiana Jonesów, Tomb Raiderów, wiecie, wielka przygoda, troszkę strzelania, trochę e, eksplorowania, trochę skakania, zagadeczki, tajemnice, iluminaci, piraci, no wiecie, po prostu fajne gry akcji. Byłem tego złakniony. I akurat w P S Plusie mogliśmy zagrać w trylogię Uncharted, którą zrecenzowałem. No i następnie w P S Plusie dostaliśmy Uncharted cztery, więc stwierdziłem, dlaczego by nie? Podobno to jest najlepsza część i dlaczego by po prostu nie zagrać w, w Uncharted cztery. No i przeszedłem całość i muszę powiedzieć już na sam spoiler na samym początku, jest to najlepsza część Uncharted, w którą grałem. Grałem w pięć i to jest najlepsza pod każdym względem część Uncharted i uważam, no to powinno być w podsumowaniu, trochę wam zespoileruję, ale uważam, że jest to jedna, bo mam ich dość dużo, jedna z lepszych gier, jakie grałem w życiu. I jak to jest możliwe, że trylog- po trylogii pojechałem, wytknąłem jej kilka błędów, nie podobała mi się do końca, a Uncharted cztery uważam za jedną z najlepszych gier, w jakie grałem. Część czwarta pozbyła się największych błędów swoich poprzedników i rozwinęła elementy, które były przynajmniej dla mnie największą ich zaletą, czyli pozbyto się albo bardzo ograniczono strzelanki, znaczy bardzo ograniczono, nie pozbyto się, bo pozbyto się większości wkurzających momentów strzelankowych i oczywiście one są, ich jest całkiem sporo. Ehm, batalie są e, też minimalnie powtarzalne. Oczywiście to jest schemat z poprzednich części, nawet trochę okrojony, bo nie widziałem, że, żeby można było odrzucać granaty, ale te walki są krótsze, są bardziej poprzeplatane innymi elementami, więc tak nie nużą. Są w ciekawszych jakby sceneriach, z ciekawszym układem, chociaż dalej to jest taki cover shooter, że wiecie, biegacie z od zasłony do zasłony i zdarzają się takie arenki jak w pierwszej części, że po prostu wrogowie pojawiają się z dupy, znikąd. E, oczywiście to wszystko jest, ale same lokacje są lepsze i te walki nie są aż tak często, nie są aż tak długie, nie są aż tak trudne i nie są aż tak wkurzające. Nawet ostateczna walka bossem, gdzie w żadnej części Uncharted mi się walki z bossem nie podobały. Ta ostateczna walka oczywiście też mnie trochę wkurzyła, bo jej nie ogarnąłem, ale, ale była całkiem okej. Nie była super ekstra, nie zsikałem się jak w to grałem, ale była całkiem w porządku. Walka z bossem w Uncharted, co się nie zdarza. Najgorsza chyba była w drugiej części. Następnie w Złotej Otchłani mieliśmy jedno wielkie Q T E. No w pierwszej i w trzeciej części. W trzeciej części mieliśmy też taką bitkę jak w czwartej, ale, yy, ale w drugiej też zdecydowanie, no bieganie do, dookoła z łysolem to, to był dramat, proszę Państwa, to był dramat. No i nie mamy takich długich, męczących sekwencji, jak na przykład sekwencja na pociągu w bodajże drugiej części, drugiej albo trzeciej części Uncharted była taka długa, strzelankowa sekcja na pociągu. Tego nie mamy. Mamy, mamy sekcję pościgu, która jest chyba jedną z najgor-, naj, naj, to jest najgorszy element tej gry, ta sekcja pościgu, bo było to już w poprzednich częściach chyba już z dwa razy. Nie wpływa to na nic odkrywczego i, i ta sekcja pościgu posiadała to, o czego się bałem i czego było za dużo w trzeciej części Uncharted, czyli to, co mówiłem w, w poprzednich filmach o Uncharted, czyli to prze, przebajerowanie, przeakcjowanie, że jest taki, jest taki poziom, no też mówiłem, ale powtórzę tutaj, gdyby ktoś nie oglądał. Ja mam taką, taką wskazówkę, wiecie, akcji, gdzie mm, poziomu akcji, gdzie ja wiem, że to jest gra. Ja wiem, że to jest gra z zjawiskami paranormalnymi. Ja wiem, że to jest Indiana Jones, tylko że cy, cy, cyfrowy i tam się dzieją cuda, niewidy, beboki, ufoki. Ja wszystko to wiem, tylko że ja przyjmuję sobie to, jakby ten setup tej gry, przyjmuję sobie to wszystko, ale w pewnych momentach jest już takie przegięcie i najlepszym tego przykładem jest z trzeciej części sekcja z samolotem. No, to już było przegięcie pauska takie, no czara goryczy się przegła normalnie, czara pała goryczy się przegła i się wylała, no. No to takich scen w Uncharted cztery pra- jest, są dwie. Są dwie czy trzy. Sekcje z ciężarówką są no przegięte totalnie, kiedy uciekasz przed wozem, on, on, kilka razy one są, uciekasz przed wozem opancerzonym, nadupcają w ciebie tam z każdej strony, ale ty tam tyrasz po tych e, uliczkach, czy Czy tam uciekasz przed, przed tym ciężarówką, no to, to trochę słabe. Tak samo ta y, sekcja super widowiskowa i super fajna, ale już tak mini, mini, minimalnie zbliżająca się do granicy przegięcia pały goryczy. Y, była sekcja w wieży y, z dzwonem,
Ojej.
gdzie, gdzie wszystko, gdzie po prostu wszystko się kurde wali, gdzie wchodzisz na tą wieżę, te wszystkie, oczywiście to jest konwencja, czyli pradawne mechanizmy sprzed kilkuset lat działają tak. Tak, ruszasz dźwignią, cyk, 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 ruszasz i to się wszystko wali, te koła zębate lecą koło ciebie, lecisz przez nie, turlasz się, machasz.
A u nas ledwo dokończą wiadukt robić i się już rozsypuje.
No, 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 w prawdziwym świecie, a tam, panie, co tam się nie dzieje, no. I to jest lekko przegięte, ale mówię, no, takich sekcji się pozbyto. Yy, znaczy ograniczono je. Ograniczono to strzelanie, które mi wkurzało, a rozwinięto filmowość. Ten, ta gra to jest film. Ja kocham filmy interakcyjne, interaktywne, przepraszam. Interaktywne filmy i tak po prostu gra płynie. Od cutscenki do cutscenki, przewlekane fajnym skakaniem, fajnymi sekcjami, em, przeplatane też sekcjami skradanymi, że ty nie musisz strzelać się w wielu elementach. No oczywiście są też takie ustawione momenty, gdzie musisz się strzelać, ale w wielu momentach po prostu nie musisz. Możesz się skradać, możesz się chować w trawie, możesz wszystkich eliminować po cichu, chociaż czasami te sekcje skradankowe wydawało mi się, że jest już tyle wrogów naciukane po prostu w jednym miejscu. No, no jednego ob- ob- obszczanego skrawka dżungli pilnuje trzydziestu typa. <laughs> I że te sekcje są już zmusz-, tak jakby trochę cię zmuszają do konfrontacji. Tak mi się wydawało, ale możesz to zrobić w inny sposób, przez to nie jest to takie nudne i nużące, ale ta filmowość, no te cutscenki, które po prostu płynnie przechodzą w grę. Przechodzimy przez różne lokacje, ale też w różnych miejscach w czasie i została rozwinięta fabuła. Fabuła w czwórce, oczywiście to nie jest odkrywcza jakaś rzecz, to nie jest jakaś super ekstra mega fabuła, że mnie z kapci od babci wywaliło, albo to nie jest też Death Stranding, które też mnie wygięło po prostu w pewną stronę, jeżeli chodzi o fabułę, ale to już zupełnie drugą stronę. Ale ta fabuła w Uncharted cztery nie polega w końcu na tym, że jest ten Nathan Drake, już albo nie chce, albo o, fajnie i fajny skarb znalazłem, Nathan, chodźmy, Nathan, ukraść skarb. I oni, wiesz, cię skaczą po całym świecie, odkrywają e, jakieś tam, chodzicie po ruinach, odkrywacie jakieś gówna, później się okazuje, macie jakiegoś wroga oczywiście, później się okazuje, że odkrycie tego skarbu to wyzwoli jakąś, nie wiem, klątwę, tu, Fajaona i, i wszystkich zabije i ty musisz ten skarb zatopić. Oczywiście to też jest ten motyw, że jeździcie po całym świecie, zbieracie poszlaki i szukacie skarbu. Oczywiście. Ale jest pogłębiona historia trochę małżeństwa Drake'ów, pogłębiona historia rodziny Drake'ów i pogłębiona historia, to już też było w poprzednich częściach, ale tu tak bardziej mi to siadło, pogłębiona relacji, historia relacji brata, e, braci Drake i tego, co ich wychowało, dlaczego szukają tego skarbu, dlaczego szukają tych skarbów i w ogóle jest fajna podbudowa tego wszystkiego. Plus są wprowadzone inne wątki niż panu Drake'u, złota monetka, biegniemy. Tylko właśnie jest to małżeństwo trochę pogłębione, znaczy wcześniej go nie było, ale jest właśnie te problemy też małżeńskie, ludzkie strony tych postaci, które nie są już teraz mm, supermenami po prostu. No trochę są, ale my, dobra, mniej już są supermenami, a bardziej mają ludzką twarz i ta historia bardziej tak e, się rozprasza e, na różne aspekty, przez co jest ciekawsza i bardziej filmowa. Bardziej mi też podchodzą, chociaż to jest rozwinięcie, a nie to jest e, rozwinięcie, nawet to nie jest e, ewolucja, a tym bardziej to nie jest rewolucja, bo ta gra jest poskładana z kilku elementów z poprzednich części, plus dodane są oczywiście nowe. E, fajne jest skakanie, fajne, że w różnych warunkach, w różnych lokacjach e, jest ono pogłębione, jest ono rozwinięte o mechanizm żył, takiej linki, którą się tam roz, rozwija i można na tej lince skakać. Oczywiście ta linka jest taka umowna, bo rozwija, rzucasz ją i się zwija do dupska, to e, ja nie wiem, gdzie Nathan Drake trzyma tą linę i w sumie to nie chcę wiedzieć, ale jest to ciekawe rozwinięcie. Z tego, z takich jeszcze dodatkowych mechanizmów do wspinania się mamy w, w dru- tak pod koniec już prawie gry, w drugiej części gry, w takiej późniejszej drugiej części, e, mamy umiejętność e, wbijania takiego haka, czekana e, do chropowatych powierzchni i do po prostu wspinania się e, na różne inne elementy.
Czekam.
I, I te umiejętności, powiedzmy, że umiejętności są dodawane w miarę oczywiście postępu i w miarę e, przechodzenia gry, przez co gra się cały czas coraz bardziej staje ciekawa. A chyba taką najbardziej, powiedzmy, że innowacyjną i e, innowacyjną sceną, która bardzo mi zapadła w pamięć, Że była taka fajna, było rozwinięcie, później się coś tam, wiecie, zepsuło, ucieczka, strzelaniny, skradanie, rozmowy. Jest, była, yy, był moment w, chyba we Włoszech, gdzie musieli okraść nielegalny dom auk- aukcyjny. Super misja, super po prostu, że takie, takie trochę Ocean Eleven, <laughs> że wiecie, musicie ukraść coś, tutaj plan, tutaj e, nie sprawdza się ten plan. Naprawdę świetna sprawa, naprawdę bardzo fajne. I ta część jest też pozbawiona elementu paranormalnego, co mnie cieszy. Znaczy, tak super mi nie przeszkadza. Może w pierwszej... Nie, no dobra, przeszkadza mi. Co się cieszę, że została pozbawiona elementu paranormalnego, przez to ta historia jest jeszcze właśnie jest bardziej filmowa, osadzona w ludziach, pozbawiona elementu paranormalnego, przez to jest taka bardziej żywa, ludzka i trafiająca do mnie. Ja wiem, że te gry nie polegają na tym, żeby e, jakoś się rozczulać, czy e, wkręcać się w fabułę, bo nie do końca tą fabułę chodzi. E, to nie jest core tej gry, ale jest bardziej, właśnie przez to była taka bardziej osadzona ludzka, bardziej się zżyłem z tymi. W końcu mogłem się zżyć z tymi bohaterami, bo w poprzednich częściach jakoś tak, jakoś, jakoś tak, no nie było nam po drodze. No. Z nowych mechanik, które mi się podobały, nawet jest mechanika dodana, właśnie dużo mechanik, jak słyszycie, jest mechanika dodana dzipka i dzipkiem se po, popylamy tam po różnych y, błotach, nie błotach. Dzipek ma wyciągarkę, e, którą może wciągać, wyciągać, rozwalać. I to takie fajne urozmaicenie, fajna sprawa i takich właśnie elementów nowych, odświeżających, e, skłaniających to e, na, na bardziej epickie, najbardziej zróżnicowane, nie nudzące i nie, e, nie sprawiające, że zaczyna to nużyć i wkurzać po prostu. Ja się wkurzałem na tej gry. E, jest bardzo dużo. I przez to Uncharted cztery jest taką świetną grą. I, na, i po prostu jeszcze do tego dołóżcie sobie, no po prostu ja na grafikę nie zwracam tak za bardzo uwagi. W sensie, że jeżeli grafika jest taka, mia, taka se, na przykład nie przeszkadza mi to, jeżeli grafika jest taka se. E, minimalnie mam zgrzyt, jak widzę grafikę trzy D z przełomu milenium, czyli wiecie, przełomu milenium, koniec lat dziewięćdziesiątych. To był taki, no, ciężki okres w grafice trzy D. E, ciężko, ciężko było na to patrzeć. Ale Uncharted cztery, zacząłem grać w The Last of Us dwa i może to, co powiem, wyda wam się herezją, tak więc proszę w komentarzach się kłócić ze mną, pisać komentarze, lajeczki, subeczki, dzwoneczki, kowadełka, dupeczki, nie wiem, co tam się jeszcze na Facebooku, na tym, na, na YouTubie.
Dupeczki.
I, i może to, co powiem, co jest herezją, ale grafika w Uncharted cztery mi się bardziej podoba niż The Last of Us dwa, ale może za mało grałem w The Last of Us dwa, ponieważ grafika w Uncharted cztery jest kolorowa. Oczywiście tam jest dużo takich myków, że te tła, te wszystkie rzeczy, które się dzieją w tle, to są oczywiście tam niskiej jakości, to, to wiadomo, tak się robi gry. Ale jest więcej właśnie takich ciepłych kolorów, to wszystko ma, oczywiście poza kilkoma lokacjami, które się dzieją w burzy i deszczu, ale to wszystko ma taki, w angiel-, I don't know how to say in Polish that, but uh, I say it in English. Um, nie wiem, jak to powiedzieć po polsku. Vibe, um, taki klimat, tak, no klimat, e, taką energię przygody wakacyjną, słońce, kolorki, lokacje te rozświetlone, Włochy, ym, opuszczone pirackie wyspy, nawet ta Szkocja tak, tak też jest fajnie, kolorowo zrobiona i przez to czujesz tą przygodę i naprawdę
Nie czujesz Szkocji, Szkocji tak nie ma.
no, no to dobrze, no ta Szkocja nie wygląda jak Szkocja, no to przyznaję szczerze, że, e, że no byłem w Szkocji i wiem, <laughs> że, że tam, ale jest trochę to podkręcone, ale właśnie przez y, ten styl graficzny dużo zrobiłem screenów, jeżeli uda mi się je wyciągnąć z trybu e, z galerii w, na PlayStation, to je tutaj wrzucę. Dużo zrobiłem screenów z samej gry, zatrzymywałem się, żeby robić screeny, co mi się nie zdarzyło od Wiedźmina trzeciego. Naprawdę fenomenalnie to wygląda. Na P S cztery zwykłym ta gra ma cztery lata, wygląda fenomenalnie. Wiadomo, małe lokacje, bo te lokacje tam są naprawdę małe, korytarzowe, yy, wszystkie sztuczki zastosowane, wszystkie, yy, wszystkie rzeczy, które pozwalałyby yy, właśnie na wytworzenie takiej grafiki na P S cztery, na już dość starej konsoli, czyli właśnie w tle tam widać, że te, te, te ptaki są takie, jak odlatują, to są rozmazane, się lot nazywa. E, e, to wszystko w tle to są takie e, jakby, nie chcę, nie chcę fachowego słownictwa używać, bo, bo po co? Po co mam ten, takie jakby z kartonu poustawiane, wiecie, e, ściany tylko i wszystko jest ograniczone, ale dzięki temu wygląda to no, no niesamowicie. Byłem strasznie, strasznie, e, strasznie zdziwiony, bo nie widziałem wcześniej screenów i strasznie mi się to podobało, przez co jeszcze bardziej mogłem poczuć tę grę. No i podsumowując, jakie bym miał niesnac-, niesnaski z poprzednimi częściami serii, gdzie wybaczyłem o Złotej Otchłani to, że jest na Vita i to było moje pierwsze Uncharted i dużo wybaczyłem tam rzeczy, gdzie wkurzałem się na elementy z jedynki, dwójki, trójki, gdzie podobały mi się tam niektóre rzeczy, które mi się nie podobały, ale już nie będziemy w kółko mówić o tym samym. To w Uncharted cztery Jest kilka głupot, o których powiedziałem, jest kilka rzeczy wkurzających, ale ta gra jest świetna. Ta gra jest po prostu świetna. Więc yy, tutaj moja mała dygresja. Napiszcie mi, czy się mylę, bo może się mylę, ale jeżeli, jak pisałem o pierwszy, od jeden do trzy części Uncharted, e, różne rzeczy i wy pisaliście później, że to jest przygoda waszego życia, że to jest świetna gra, najlepsza, jedna z najlepszych, jakim graliście. Nie wiem, czy nie mieliście odczuć z czwórki jeszcze, że troszeczkę, nie chcę was nic oskarżać, wydaje mi się, że troszeczkę zapomnieliście o tych poprzednich częściach. Ja je na świeżo przegrałem i po prostu widziałem co nieco. E, może e, widziałem co nieco, ale jakby rzutować przez czwórkę na całą serię, to, to może się wydawać, że po prostu w pierwszych trzech częściach było tak jak w czwórce, a no prawda jest inna, no nie było tak, nie było. Te gry, jedynka totalnie e, nie wiedziała, czym jest, dwójka, trójka już się tra- dwójka była moim zdaniem taka z tej trylogii najlepsza, trójka już tak przegięła, już fajność została przegięta, no i w czwórce wszystko w końcu złączyło się w całość i wyszło molto bene, picobello, super ekstra, fajna gra. Naprawdę, jedna z lepszych. Okejka Laski Gaming. To jest, to coś znaczy. Wiecie, co to znaczy, że to jest okejka Laski Gaming? Naprawdę. Mało gier dostaję okejkę, bo wymyśliłem to całkiem niedawno. <laughs> Tylko dlatego. Ale ta gra dostaje okejkę Laski Gaming, a ja w dalszej przyszłości, bo teraz gram w The Last of Us dwa, przynajmniej próbuję, ale zrecenzuję ostatnią część Uncharted i możemy na końcu zrobić film. Ostateczne rozegranie się z Uncharted, chyba że będzie, będzie film. Wiem, że będzie film i będzie może jeszcze kolejna część, ale muszę sobie zagrać w Uncharted Zaginione Dziedzictwo, czyli Uncharted Baby. A ja się z wami żegnam. Napiszcie mi w komentarzach, co wy sądzicie o czwórce. Dajcie łapki w górę, komentarze, dajcie suba. Większość ludzi oglądających te filmy nie mam subskrypcji, co uważam za, no, no, karygodne, po prostu obrzyd...
Karygodne. Ja myślę, że to trzeba zgłosić na policję.
Ja, ja powiem to, niepopularna opinia, obrzydliwe po prostu. I proszę poprawić się, jeżeli nie masz subskrypcji tutaj. A ja się z wami żegnam. Na razie i cześć.